To see you dance just one more time. So they say.
Siemaneczko, ziomeczki, witam was na moim pierwszym filmie. Nazywam się Malinka Podłoga Kino, a ze mną jest
Konia Podłoga 2121 2.3. Witam was serdecznie, moi drodzy. Hi guys!
<laughs> Igza. I dzisiaj gramy w pygy, W pygy.
Chodź. Tu. Chodź.
Dobra, posuń się.
No już. Tak, jestem akurat świnką.
A gdzie jest pomarańczowy klucz?
I musisz iść do piwnicy. Idź do piwnicy.
A tam jest żółty klucz potrzebny.
Ale jeszcze masz też tam pomarańczowy.
A tak, dobra. Dobra, nic nie było. Ogólnie dajcie łapki w górę i zapraszam was na kanał Koniary.
Tak, jak najbardziej. Nazywam, no tak jak przed chwilą powiedziałam.
<laughs> Nazywam się, tak właśnie, jak przed chwilą nazwałam.
Majat.
No, zapraszam. Tam też nagrywamy filmiki i wbiliście te 10 łapek.
Nie wbiliście.
Wbiliście. To ile wbili w końcu?
Bo ja w ogóle żadnego filmu nie wstawiłam, więc no.
A no, no tak. <laughs> Cicho, nic nie było.
Idę do piwnicy.
Okej, okidoki. Tam była jakaś dziewczyna. Jeszcze zielone, zielone jest w piwnicy, więc proszę się ode mnie od razu posunąć. I gramy ogólnie na telefonach, więc.
Ale nie ta dziewczyna wzięła to zielone, więc.
Matko, to chodź tu, świnią. Potrzebujemy jeszcze kodzik.
Wchodź, ale po co ci fioletowy klucz, jak tam tylko ten. Ej, mam. A nie, młotek już odblokowany.
Mam.
Oczywiście mnie za chwilkę zastrzelą.
Kurde, jakie. Zabrali mi.
Ja sobie będę musiała zjeść.
Oni mi zabrali.
Co? Kto ci zabrał?
No, zabrali mi klucz biały.
Ale kto ci zabrał? Biały klucz, tak?
No już uciekamy.
Nie uciekacie, ponieważ kodzik, ja tutaj sobie będę stać.
Mam pistolet, nie biorę go nawet. Nawet nie zamierzam.
To weź go, weź go, żeby nikt mnie nie zaszczelił. Okej, już masz. Tylko, okej. No i tak czy siak amunicji mnie nikt nie zaszczeli, więc.
No, prawda.
Tylko mnie nie zastrzelaj.
Dobra, jestem w piwnicy.
Tylko nic nie bierz, nie zamieniaj nic.
Mogę cię zabić.
Nie, bo wtedy inni ten. A, posuń się, posuń. Nie zabijaj mnie, please. Bo oni wtedy będą mieć kod i oni uciekną.
Dobra.
Ty szukaj lepiej kodu. Ty możesz szukać.
A co jeśli oni już mają kod? Jest, no ja w pułapce jestem.
Nie, bo żółty musisz. To czekaj.
To gdzie jest żółty? Powiedz mi.
Nie wiem.
Dlaczego? Nie!
Nie!
<laughs> Nie!
Oh my god!
No cóż. Przed filmikiem jeszcze graliśmy sobie w cyrk i wygraliśmy.
Cyrk.
Ogółem wygraliśmy, więc bardzo.
Ogółem.
Ogółem. Zawsze filmiki będą śmieszne, więc polecam. <laughs> No, będę wstawiać.
Dlaczego słonie nie mogą wziąć? O!
<laughs>
Ej!
No widzę! No wyjdź stąd! Wyjdź! Najgorsze by było to, jakbyś nie mogła stamtąd wyjść już. Co ty robisz?
Właśnie.
<laughs>
Nie mam pojęcia.
No to fajnie. Ja w ogóle fioletowy klucz wzięłam, bo myślałam, że tam będzie kot, no ale niestety musiał być pistolet.
<laughs> Oh my god.
<laughs> No niestety.
Oh my god.
Jak zawsze, jak zawsze, będziemy nagrywać po 3 mapki.
K, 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 P, K.
I będziemy nagrywać na zmianę, co ty na to?
Ktoś to okej. Ktoś mnie próbował akurat zastrzelić.
Co ty bijesz? Bijesz powietrze.
Ale niestety jej się coś tutaj nie uda.
Wpadła w pułapkę XD, ale Co się stało?
No co? Ej!
Widzieliście to, jak się zlagowała? O, w ogóle ile my już nagrywamy? Nagrywamy już aż 4 minuty.
Wow.
No.
No, zamknęłam przed swoim nosem.
Matko, jak to brzmi? Idź na sam dół, tam na pewno będą. Poczekaj, sprawdzę.
Ja nie chcę nikogo łapać.
Jest na górze. No ale musisz!
Oni sobie zejdą, więc...
Bobu.
Ha! I się zabiła!
Ha! Został jeden typek chyba.
Tak, ale...
Chatę tusinka i spadł.
I w pułapkę mi wpadł.
Pułapeczkę! Ale on się zaraz i tak uwolni. No właśnie. Oho! Je!
Yeah!
Wygrałaś!
Tak, zobaczymy, ile kasy dostanę.
Mhm. Ja dostałam pewnie mało.
430 mam.
Ja mam 50.
Mała. 5 kasy tylko.
Ja mam 50 dopiero. Zobacz, proszę.
Pier! Pier! Powiedziałeś.
Jaki Mam 50 dopiero świnków.
Teraz na station, nie?
Station, tak, station.
Station!
Najgorsza mapa. Jak graliście w Piggy, to jest najgorsza mapa.
Oh my god.
Mam nadzieję, że będzie świnką, bo ja lubię być świnką. Oczywiście nie jestem świnką. <laughs> W sensie nie wiadomo, czy będę.
Oh my god, oh my god.
Nasze filmiki będą dziwne. Bardzo dziwne.
Wpadaj do niej na tity. Na tity.
Na <laughs> TikToka.
Ty. Na TikToka.
Nazywam się Wata musi siu, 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 siu.
Wandzia 1.
No i będzie jeden.
Będzie łatwiej.
Będzie łatwiej nam. Dobra, jest station. Ostatni będzie galerii, a potem będzie forest, school.
Ty nagrywasz 4 dzisiaj mapki, czy... O, przed chwilą się było.
<laughs> Nie, nagrywam.
Nie, Ola taki coś.
<laughs> Nie, będzie ten. Po trzy, ale w następnym filmiku będzie, w sensie odcinku będzie. Forest.
Pewnie ten głościu będzie. Ten głościu.
Głościu będzie. Głościu.
Yeah!
Jestem ja! Woohoo!
Tylko mnie nie łap.
Tak, wiem.
Weź mnie, <laughs> tylko mnie weź nie łap.
Dobra, w ogóle podoba wam się mój skin? <laughs> No tak się zastanawiam. <laughs> Bo ja sobie nie wiem, bo mi się bardzo podoba.
Oh my god. A pod ciastka sobie <laughs> zostawiłam.
A no właśnie, zostawiłam ciastka.
Oh my god. Nie, a ja ci mówię jeszcze ciastka, weź nie, potem twój tato dzwoni.
No i zapomniałam. <laughs> No i zapomniałam. Słuchajcie, zatańczymy sobie, co wy na to?
Komenda.
Komenda, piękna komenda. Slash E spacja dance.
Ja mam blue key. Okej, to nieźle, za chwilę się...
Dwa niech będzie. Nie, dwa nie działa.
A ty gdzie się rodzisz?
Nie wiem. Tutaj się rodzę.
Aha, dobra, okej.
Where are you?
Jest też czerwony. Jakiś chłopak zeszedł na dół.
Już pierwsza osóbka. Ale się cieszę.
A ja nie.
Dlaczego?
Znaczy się cieszę razem z tobą.
Why?
O, mam pomarańcz.
Jestem na dole.
Orange key.
Jak gdyby cię to interesowało.
Dobra.
Ogólnie ciężko się gra na telefonie. Bardzo. Pomarańczowy jest tutaj.
Wiem. Tylko weź nie wchodź tak. Dobra, ja tu jestem i tutaj nie wchodź, okej?
Okej.
Możesz tam wejść i tam mnie ominąć. Jakiś chłopak tutaj jest. Dobra, ja pójdę tam drugą stroną. A, bo tu muszę. Dobra, spoko.
Dlaczego on... No, why? Nie lubię być świnką tutaj. Bo jest tak mi niewygodnie.
Co ci niewygodnie?
A co mi ma być niewygodnie? Ma tu biały klucz. Albo to jest ten.
Okej, zamknę za sobą drzwi.
Ja mam teraz zielony. Patrz, gdzie ja jestem.
Okej. To...
Byłaś za mną.
<laughs> Położyłam sobie pułapeczkę. No i gdzie jesteś teraz? Dobra, tutaj.
Tu, ale za mną ten gościu nie idzie, więc...
Idzie, co nie idzie?
No ale ja nie wiedziałam, że idzie, bo ja się przed chwilą za się spoglądnęłam, więc... Mam fioletowy, nie biorę, żeby ciebie nie zastrzelili.
Dobrze, dziękuję.
Ja nie jestem taka niemiła. Ty też nie jesteś taka niemiła. My jesteśmy bardzo miłe dla siebie.
Mhm.
O nie, ty tu idziesz.
Gdzie są typy?
Nie wiem. Ja mam red key.
Red guy.
Nie, za chwilę by mnie zabiła ta zielonizna.
Ciekawe, czy ja mogę po tym chodzić? Tak, ja mogę.
One. Tylko się cały czas za mną łazi.
Nie!
Ale to nie ja.
Uff, myślałam, że to ty.
Posuń się.
Wiem. Mam 7 pułapek jeszcze.
Kto prócz mnie został? To weź coś podstawię.
Dobra, mam kolejnego.
Ja mam baterię, więc idę ten.
Marcello jakiś. Nie wiem, nie znam tego typa.
A ty tu jesteś dobra?
No więc uważaj.
Patrz, ty po prostu możesz tak robić. Ej, dobra, mam żółty, złoty klucz, więc jest ogólnie mega spoko.
Ogląd, dobrze.
A ty gdzie tu? Myślałam, że mnie zabijesz, nie?
Nie. W ogóle to... Czy są jeszcze jakieś typy? Tu jest cyjanowy.
Ale mega, może uda nam się to przejść.
No.
Szkoda, bo byś mogła z nami zobaczyć.
Tak, ogólnie siedzimy obok siebie.
<laughs> Tak, siedzimy obok siebie, bo jakbyśmy rozmawiały, to akurat na tej kamerce to by to nie...
Chyba już nie ma typów. Tu jest bateria!
Patrz, co się ze mną stało!
Patrz, tu jest bateria z deską. Tu na górze.
Dobrze, ale to ja potem będę musiała to wziąć, bo na razie baterii drugiej nie muszę.
Where are you?
Jezu!
Ale się przestraszyłam. Dobra, idź.
No pięknie. Jakiś gościu dołączył.
Podoba mi się.
No bo ja sobie wezmę deskę.
O, jeszcze jakiś kolejny. Dobra, tego typa mogę zabić. On w ogóle u mnie chodził. Ogółem ja nie wiem, gdzie jest ten typ.
Tu.
Tu, dobra. Ała, no, <laughs> co się ze mną dzieje, no.
Ja jestem za stołem.
No weź idź za mną.
Dlaczego nie wzięłaś tej baterii?
No bo ja mam deskę.
Okay.
A bateria na razie mi nie jest potrzebna, dopiero potem będzie. Ja zawsze się boję, że ja tutaj właśnie wpadnę, widzisz?
Dobra, ja się boję, że ty idziesz tutaj i w ogóle się posuwam. Gdzie jest ten typ?
Właśnie widzicie? Nie. Albo nie widzicie, bo ja w sumie nie nagrywam <laughs> na jej koncie. Ja mam czerwony klucz, który już został przeze mnie otwarty.
No dlaczego on nie zginął?
NWM. A ty gdzie jesteś?
Tutaj.
Okej, to super.
Dobra, tego typa już nie ma.
Albo dobra, włożę tą głupią baterię.
Wiecie, ciężko być ten świnią. Bardzo ciężko. Tutaj jestem jak coś, to
Stój. Bo ja chyba tu chcę ten, dobra.
może pójdę. Ała.
Czekaj, bo ja tutaj jeszcze będę. Czekaj, bo jakaś dziewczyna się odrodziła.
Aha.
Ej, pa! Ej, ona to samo ma! Oh my god! Oh my gosh!
Mnie się ona w ogóle teleportuje wszędzie.
Ech. Ogólnie to jest taki mały problem.
Ogólnie to, co ona robi.
Wszystko ogólnie, ogólnie, ogół.
Myślałam, że ona tu wejdzie, ale...
Ja tutaj wchodzę, nie? Okej? Więc weź...
Okej, dobra, ja jestem tutaj. Za tą typiarą idę. Bo nie wiemy, gdzie ona jest. Tak wiem. Jesteśmy super. Z angielskiego po prostu piękno.
Mam baterię. Dobra, idę ją włożyć, trudno się mówi.
Gdzie jest ta dziewczyna?
Nie mam pojęcia. Ja idę na dwór i w razie W to tam nie wchodź.
W razie W dobrze.
Jakbyś widziała gdzieś młotek.
No właśnie, ja nie wiem, gdzie on jest.
No to dopiero potem to paliwo. Oh my god, no gdzie ten młotek? Tylko młotek nam brakuje. My młotka będziemy szukać pół godziny.
Dobra, ta dziewczyna już nie istnieje.
Czy ktoś ma młotka, nie?
Szukam z tobą młotka. Tylko świnek.
Okej, to ja tutaj szukam. Tutaj jest właśnie potrzebny młotek.
Wiem właśnie.
Pewnie ktoś ma młotek i go nie odblokował. Jeżeli wiecie, gdzie jest młotek, napiszcie w komentarzach.
Właśnie.
Kolejny typek się zjawił i już go nie ma. Jestem bardzo dobrą świnką. Mi się tak wydaje. Jestem tutaj.
To jest amunicja.
Tu jest ręcz. Ręcz wam nie jest potrzebny.
Czekaj, jak nikogo nie ma, mogę odblokować ten, może coś tam będzie młotek, nie wiem.
Jest tu jakiś typo. Dobra, to idź sprawdź. Ja właśnie idę na dół za tym typem. Ten typ chyba nie jest mądry.
Okej. I się sam załatwił?
Tak! Wpadł do tego zielonego.
Jakbym wiedziała, gdzie jest młotek.
Gdzie jesteś? Dobra, tu.
A tu.
Jestem tutaj. Patrz. Tutaj jestem.
Okej. No tu. Trochę ślepo postawiłaś te pułapki. Jedną postawiłaś trochę ślepo.
No wiem właśnie.
A, tylko broń, Jezus Maria.
Tu jest amunicja.
Ale ja nie będę się zastrzelać.
Tu mam młotek, mam młotek!
Tak? Gdzie?
Tutaj, na dole.
Dobra, spoko. To idź na dół.
Dobra.
Czekaj, bo ja jestem tam, gdzie ty.
Ja idę od tej strony. Dobra, idź, tam masz zakratkowane. W sensie masz w tej.
Zakratkowane, ty jesteś dobra. Słuchajcie, czy uda mi się to przejść? O nie, już nie wiem. Już szybko, okej, tu.
Idź, ja idę do góry.
No. Czekaj, bo nie mogę go wziąć.
Postawię tu pułapę. Ale tutaj jestem.
Idę teraz szybko do drzwi. Słuchajcie, niestety nie zdążymy.
No nie, 10, 8, 7. <laughs> No nie.
Szkoda, że świnie nie mogą pomagać.
Dokładnie. A ty otworzyłaś tamto?
Nie, nie zdążyłam.
Dlaczego? Przecież miałaś tak blisko.
Jeszcze się załatwiłam.
No to fajnie.
Oh my god!
O, 85. Jemy ciasteczko?
Było mega, mega blisko. Dobra, jemy.
Mam ciasteczka XD.
Teraz na galerii i Forest.
Patrz, patrz, patrz.
Na Forest pomaga dog świni.
Wiem, więc dlatego galeria jest ostatnia. Bo Forest będzie w następnym odcinku.
Forest. Tak? Forest będzie w następnym. Okej.
Tak.
<laughs> Jak to się otworzyło? Nie.
Wiem, otworzyłam to.
Jeżeli robimy wam smaka, to naprawdę przepraszamy.
<laughs>
Galerii.
Gallery.
I na bota dawaj, on jest taki głupi.
Bota?
Mhm.
No okej. To lecimy na bota.
Ile już nagrywamy? 17 minut dopiero.
No. Bot.
A jak skończymy ten film nagrywać, to u mnie nagrywamy.
Już 5!
A, no właśnie tu. Mm.
Bo przez przypadek zagłosowałam, no nie. Bo ja się tak przyzwyczaiłam, że ten.
Ja też. Zakłysnęłam się.
A co?
Jak ja w ogóle wyglądam? Wyglądam!
Wygląda.
Mhm. To słyszysz?
Mhm, zombiaki.
To.
Ej!
Jak?
Jak? Oh my god!
Dobra, pamiętaj, nie zabijaj mnie.
Mhm. Wiesz, gdzie jest czerwony klucz, nie?
Mhm.
Jak tu nie ma.
Mm.
Szybko zobacz.
Mm.
Szybko idź na górę, na górę, szybko, szybko. Jak najszybciej idź na górę.
Mhm.
Idź tam, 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 tam.
Mm. Mhm.
Nie, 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 tam, tam, tam. O, bo dobra, ta dziewczyna już odblokowała. Weź postaw deskę.
Mm. Co ona zrobiła?
Nie wiem.
Mam młotek.
O, młotek to chodź. Tam masz? Gdzieś tam.
I jeszcze do otwarcia.
Am, am. To jest twoje w razie W.
Okej. Gdzie jest jeszcze? Dobra, już wiem.
Ej, myślałam kokoky.
Gdzie jesteś? To ja.
Tam masz młotek.
Ja on przeszedł tam.
Normalnie tak się da. Patrz, idziesz tędy, ci pokażę. Patrz tędy.
Mam fioletowy klucz, wiem gdzie jest.
Tak, musisz iść, widzisz? Załatwiłam kogoś. Niespodziewanie.
Nie, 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 nie jestem w podłodze, halo, ratunku, ratunku, dobra. Muszę iść na górę.
Okej.
Ej, to ja, to ja, to ja. Ja jestem tutaj.
Okej.
Oj, przez przypadek znowu odłożyłam. Jestem w tej tu. W brązowym pokoju jestem.
Ej, jakim cudem ja ich nie O, zabiłam kogoś.
No, ja się boję. Nie!
Nie! O,
Ach! Dobra, to moje.
a czemu zawsze, jak ja jestem święta, ja cię muszę załatwiać w galerii?
No.
To jest coś najgłupszego.
A mi ząb wypadł w ogóle.
To jeszcze raz na galerii głosujemy.
Mhm. Pato, mi ząb tu wypadł.
Weź mi mów, gdzie oni są. Ej, tu miałam pomarańczowy klucz, mogłam ci powiedzieć.
Mhm.
Myślałam, że już otwarty jest.
Jeden typ jest w piwnicy tej. Tu.
Spoko.
Koło ciebie był.
A ja raz tu przeszłam obok świni. Jak normalnie.
No. Najlepiej.
Mhm. Zostawcie suba i lajka.
Jak najbardziej suba i lajka.
Mhm.
Czego nie? To co, jeszcze jedna mapka?
No.
To weź zastopuj i się widzimy.
Okej. Widzimy się na kolejnej mapce. Muszę... Poczekajcie chwilę.
Na galerii!
Mhm. Okej, już wróciliśmy po przerwie.
Też Tak, i znowu jesteś świnią.
Znowu galerii. Znowu jestem świnią.
No.
Woo!
Ja dwa razy i ty dwa razy, mega się złożyło.
Mhm. Slash E.
O nie, idę.
Dance. Babcia napisała. Dance E. Dance. 5. Niech będzie.
On się będzie w razie W z tobą gonić.
A, nie mogę.
Ma takie zamiary.
Dobra, trudno.
Ja też to sobie zrobię. Dlaczego nie?
Jestem, witam dzieciotki moje.
O.
Co ty robisz, ziomuś?
Ja wchodzę na górę.
<clears throat> One.
Ty gdzie? Czekaj, ja chcę wejść na górę.
Spoko, ja tu się ganiam z jakąś dziewczyną.
Wokół stu?
No, która nie wie, że tam nie ma deski.
Dlaczego ja nigdy tutaj nie umiem ten... A, bo ja muszę przybliżyć, zapomniałam o tym w ogóle. Patrz to na mnie.
Nie mogę teraz. No kurde, teraz was nie zabiję. Zepnij tamtego.
Patrz, patrz, patrz! Patrz, gdzie ja wlazłam.
No fajnie, fajnie, ale...
I bez tego. Jest, jest w końcu. Wlazłam tu, widzisz?
Mhm, no dobra, ale...
Ej, i ktoś już odblokował mnie, oh my god.
Nie! No on mnie chce zabić!
Ja za chwilkę przyjdę.
Nie, idź ode mnie. Nie.
Bo ja muszę ładować telefon.
Help me. Help me.
Oh no.
Help me, please.
Chwila. Ja jestem na samiutkiej, górce.
No i teraz wszyscy tam weszli i jak ich nie zabiję.
Dobra. To czekaj, ja ich chcę odgonić. Asio, Asio, Asio!
Dobra, i tak już umarłam. W sensie umarłam, że wiesz.
Ale pachnie. Tosia jaka zmęczona. A kysz mnie stąd, psie, idź ze mną.
Ej, a ten chce tak wejść, bo tak też się da.
O, XD.
Ej, jest jeden, szybko! Jeden jest tu na wolności, tu.
No widzę.
Ale nie tutaj było, ale dobra.
No kurde, co za typ. Dobra, niby, że idę za nim.
Napisałam im, ej no przestańcie.
Dobra.
Jakoś się posłuchali. Ja jestem w brązowym pokoju.
Okej.
Teraz tam gdzie główny.
No i oni nie posłuchali się. Dobra, już nie pójdą.
Nie, ja nie biorę żółtego klucza, bo to cię tylko zamrozi, a ja nie chcę tego. Ja jestem w takim zwykłym tym pokoiku.
No i teraz wszyscy tam chodzą.
O nie. Teraz idę do niebieskiego.
To było, że tu pułapkę już nie wejdą.
No i super.
No nie zabiję go. Co za dziad. Ktoś wpadł w pułapkę.
Ja nie wpadłam w razie czego.
No ten wpadł, no. Mam młotek. Dobra, ja go też tu zrobię.
Gdzie jesteś? Bo ja jestem w brązowym pokoju.
Jestem tutaj. Tutaj.
Okidoki. Ja wchodzę teraz na górę.
Okej.
Mogę wejść?
Tak, możesz.
Za bardzo ja tu w ogóle prawie nic nie zrobiłam.
No, ja też. Jak ja mam coś zrobić, jak oni non stop tam siedzą?
I właśnie to jest najgłupsze, nie?
No to dlaczego im pokazałaś? Są brązowymi.
Nie, oni sami weszli, a ja za nimi dopiero.
Dobra, już są drzwi otwarte. To jest nie fair.
Mogę?
Możesz.
Ekstra.
Ekstra. Ja tu poczekam na dzieci.
Dobra. Nie, i to taka muzyczka. Nie, bo du, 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 du. Właśnie taka jest muzyczka. Ty już kończysz?
Co?
Miała być ostatnia mapka.
A no właśnie. Ogólnie czy to się nagrywało wszystko?
Nie zapomnij.
To się wszystko nie nagrywało. Nie zapomnijcie skomentować. <laughs>
Subskrybujcie, dzyndzolcie dzwoneczkiem. Ja mówię dzyndzolcie, to może dzwonić.
Dzwońcie dzwoneczkami, wszystkimi dzwoneczkami, nawet jeśli macie w pokoju wszystkimi i po prostu tam na dole, tam jest ten Subskrypcja.
I Tak, subskrypcja, dzwoneczek i lajki.
Lajkać. No to pa, pa.
Lajków musi być jak najwięcej.
Tak, 5 łapków w górę to następny filmik z Julką. Koniarą. Julka to moja druga koleżanka.
Dobra, to u ciebie przerabiamy, okej?
Pa!